Witamy Was we Vlogmasie. Czy to będzie pierwszy i ostatni Vlogmas? Bardzo możliwe, ale chciałabym, żeby to był taki fajny Vlogmas z kilku dni. Miał być z tygodnia, ale zobaczcie, co robiłam przez ostatnie kilka dni. Wybił 1 grudnia właśnie. Z odkurzaczem tutaj zadupcam. Senior time. Dzisiaj przyjechałam z Pedrusiem na casting. Idę go wspierać, więc się niby nie muszę stresować, a i tak się stresuję. Ja to jestem po prostu...
Ja się nie stresuję w ogóle jakoś.
No to dobrze. Ale jak ja mam sprzątać, jak ona tak na mnie leży? Powiedz, kochać widzom, gdzie idziesz.
Dostałem się na konkurs, pośród 100 filmowców zostało wybranych 5.
A, no nie mam jakości. Mam kryzys. I wy zapytacie jaki? Po prostu życiowy. To nie jest śmieszne. I ja wiem to, że to, w jaki sposób funkcjonuje moja głowa, nie jest normalne. Moim marzeniem zawsze były takie artystyczne rzeczy właśnie. Bycie piosenkarką, tańczyć, bycie aktorką. W ogóle taka ciekawostka, nie wiem, czy ktoś z was to wie. Ale kiedyś chodziłam na teatr i normalnie wystawiłam jedną sztukę. Teraz nagrywam cover numer 2. They say, oh my god, I see you when you shine. Głównie sprzątałam i załamywałam się. Trzeba się ogarnąć, muszę... A z wami mi to wyjdzie o wiele lepiej, bo jak nagrywam, to nagle robię więcej rzeczy. Otworzymy sobie to. Ostatnio byłam w Zozo. I wy zawsze się mnie pytacie o ten naszyjnik z tą M-ką. Ostatnio tam byłam po prezent dla mojej mamy na urodziny. Oczywiście musiałam też wybrać coś dla siebie. Dla wszystkich zodiakar, dziewczyny, słuchajcie. Mam tutaj naszyjnik ze swoim znakiem zodiaku. Szczęśliwa liczba panny to 5, moja to 3 akurat, ale ja lubię nieparzyste, więc zawsze robię coś albo 3 razy, albo 5 razy. Dzień tygodnia środa. W życiu kieruje tobą cierpliwość i opanowanie, no nie wyrobię. Nie, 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 dobra, to się akurat nie zgadza.
No ja ją dziś zawiozę do Piaseczna.
Tak? Zawiozłeś sąsiadkę do Piaseczna? A co, poprosiła cię, czy zaproponowałeś?
No, poprosiła mnie.
Tak?
Właściwie poprosiła mnie, żebym zawiózł ją do Puławskiej. Ale mówię, dobra, to już cię zawiozę do Piaseczna.
Ale zawiozłeś do Piaseczna? Aha, ale ona jest taka starsza?
No to na wózku jeździ.
O kurczę, no to fajnie zrobiłeś.
Moja pisze jak stara babcia na kompie.
No nie patrz teraz.
<gasps> Kocham Pedrusia 1, 2, 3? Takie hasło?
O, no dobra, tam jest jakiś ręcznik, tutaj są jakieś rzeczy, ale wstać i zobaczyć taki porządeczek. Zrobię sobie dzisiaj soczek. O, właśnie to kokarda, what?
O Jezu, przepraszam. Kocham sokowirówkę i kocham to, że... Bo ja w ogóle nie piję soków takich kupnych ze sklepu już bardzo długo. Ja piję głównie wodę z cytryną, ale jak mam możliwość posiadania tej sokowiróweczki i zrobić sobie raz na jakiś czas soczek taki zdrowy i pyszny, bo tyle naturalnych cukrów mają owoce, że to jest i tak słodkie. Ja nie rozumiem, jak to jest, dodaję w ogóle cukru jeszcze dodatkowo. Zobaczcie, w ogóle mamy taką roślinkę, która była tak malutka. Moja babcia nam dała taką sadzonkę ze swojej takiej rośliny. Ona ma w ogóle ją przez całą swoją kuchnię. O! O Boże. Strasznie imbirowe, bo imbiru też nie można za dużo. Właśnie się maluję, bo się umówiłam na pedi. Znaleźli dla mnie okienko i mam za godzinę pedi, a będę tam jechać 40 minut, więc mam takie 20 minut, żeby dosłownie zrobić wszystko, pomalować się, ubrać, zamówić Ubera i już wsiąść do Ubera. Taki patent, jak daję taką jasną konturówkę, to na rogi, na boki ust daję trochę ciemniejszą. O, dosłownie delikatnie. I to robi taki fajny efekt. Co myślimy? To są tabletki na hemoroidy. Hemoroidy zawsze mi się kojarzyły ze starszymi kobietami. Ja mam nadzieję, że to są tylko hemoroidy. Te objawy, które mam, mogą świadczyć nawet o tym na R. Nawet nie chcę wymawiać tego słowa. Dlatego wam mówiłam, że ostatnio jeszcze bardziej dbam o to zdrowie niż zwykle. I właśnie pamiętam o tym siemiu lnianym, żeby pić. Tak wygląda mój cały outficior. Jedna wielka pantera. Dzień dobry.
Można imię poprosić?
Monika. Ja na pewno.
Tak, zapraszam.
Owocowa, dobra. Dobra, wyszłam z pozów i nie wiem dlaczego, ale tak mi się chce z nich śmiać. Chciałam powiedzieć, że wyszły brzydkie i tutaj no offense oczywiście dla pani, która robiła, bo zrobiła tak, jak chciałam i się cały czas pytała, czy tak w porządku. I ja powiedziałam, że tak, ale finalnie jak to zobaczyłam, to po prostu jak takie małe paróweczki teraz wyglądają moje paznokcie, bo są, wiecie, spiłowane tak okrągło i mają taki cieniutki ten French. Zamówiłam Ubera. Najgorsze jest to, że mam niecałe 30% baterii. Jadę po takie zarąbiste croissanty świąteczne. Dzwoniłam tam do tej cukierni. Dzień dobry. I mają jeszcze te croissanty, więc idealnie. Tak, tak jestem, bo bałam się, że nie będzie już tych croissantów. Widzicie, to jest w Hiltonie. Pięknie już przystrojone świątecznie, bo raz tutaj byłam, ale chyba byłam o 19, a o 20 zamykają. I przyjechałam specjalnie z mojej małej miejscowości pod Warszawą tutaj, żeby zjeść croissanta tego okrągłego z pistacją. I nie było go wtedy, więc teraz specjalnie zadzwoniłam, czy są te świąteczne i ta pani powiedziała, że są, także super.
O, chyba zostały tylko te. Tu jest czekolada dubajska, a ja zamówiłam czekoladę dubajską w ogóle. Nie ma tej kokardki. Super, odłożyli tutaj kokardkę. Mega fajnie. Superancko, zobaczcie, piękne. Tego też wezmę. Są 4 opcje świąteczne do wyboru. Ja finalnie wzięłam 3, bo kochani mi zostawili. A to chyba mój Uber. W ogóle jadę dalej, zaraz wam pokażę gdzie. Ale się mega cieszę, bo kochani mi odłożyli, bo ja pisałam na Instagramie do nich, czy jeszcze są te dzień dobry. I mi odłożyli, więc mega fajnie. Jestem tu, moi drodzy, dojechałam po 40 minutach, były takie korki. A nie wiem, czy widać, jest to Selgros, bo tutaj są również moje lody, a tutaj jeszcze nie byłam ich szukać, więc idziemy sprawdzić, czy są. No i niestety, widzowie, miały być, a nie ma. Są mochi, ale nie ma moich. Podążam w tym kierunku! W końcu przyszłam na jedzenie, jest godzina 18, a ja jadłam dzisiaj tylko kanapki, więc przyszłam na moją ukochaną lasagne, słuchajcie. Wygląda tak smakowicie. Ja uwielbiam w niej to, że ona ma z boku taki przypieczony ser. Wzięłam Pedrusiowi również lasagne, bo chciał. I w ogóle tak, idę teraz do domu, bo mam 6% i później tu wracam tam do Homli, bo muszę zrobić zakupy na jutrzejszy odcinek, bo od 9 nagrywamy. Witam was!
Witam, witam. Słyszałem, że tu lasagna jest for me.
Jest, a to tak ciemno. Patrz, co ja tu jeszcze mam!
Super.
Te krosałciki, o których ci mówiłam.
Ładne?
Te ładne, świąteczne. One zawsze tak skacze. Ty sobie jedz, a ja ci zrobię presentation.
No.
Wydałam na te 3 croissanciki 75 zł. Jeden był po 25, więc dosyć sporo.
Jeden?
No, sporo.
25 zł?
No mega sporo, ale robię to dla was, widzowie, bo ja aż tak za bardzo nie jem cukru, ale lubię próbować takie nowości. To wygląda przegenialnie, jak takie z plasteliny zrobione. To jest piernikowe, ta kokardka jest lotus i pomarańcza, a lotus to są te ciasteczka, lotus te korzenne.
Okej.
A tutaj mamy mascarpone i poziomkę czy porzeczkę?
O, to będzie super.
Może jeszcze na pół, a to może zawieziemy później twojej mamie też, żeby... Ale gołaś, my nie zjemy tyle słodyczy.
Nie!
Nie zjemy tyle, zobacz ile mamy do testowania.
Teraz wyjdę na tego, co nie chciał zawieźć mojej mamie.
Serio?
Nie, ja chcę całość, ja chcę cukier.
Ale zobacz, nie, ja ci coś powiem. Zobaczysz, że jak zjem jeszcze to i to, to powiesz, że za dużo. Uwierz mi, na razie daj, zaufaj mi po prostu. Ta poziomka tu pasuje, porzeczka, bo ona jest lekko kwaskowata, ale dupy nie urywa.
No nie.
Nie jest za słodkie. O, to wygląda, jakby to było turbo wszystko słodkie, a to nie jest takie słodkie.
No nie, masz rację, no.
Mhm.
Ho, ho, ho.
Pełno kremu.
Temu daję 6.
Ten jest słodszy. Dla mnie zbyt taki intensywny, wręcz gorzki smak, nie?
No. Idealnie to powiedziałaś.
Ostatni croissant.
To ma wszystko tyle kremu, patrz! Ło, ej, to jest aż ciężkie od kremu, patrz! To akurat mega plus. Pierwszy gryz był dla mnie super, takie pierwsze uczucie. Ta pomarańcza mi tu nie pasuje. My chyba nie jesteśmy przyzwyczajeni do jedzenia takich słodyczy w ogóle.
Najlepszy ten croissant.
Najlepszy ten croissant, dosłownie ten czerwoniutki. Pakuję paczuszkę z Vinted, bo już ta dziewczyna tyle czeka na tą paczkę, że aż mi się jej szkoda zrobiło i dałam jej prezenciki fajowskie. Jestem, bardzo, bardzo dziękuję HOMLA po raz kolejny za pomoc w odcinku. Dobra, mamy tutaj obrusiki i nie ma takiego klasycznego czerwonego, o jakim myślałam, ale jest taki biały, który ma takie delikatne gwiazdki i jest taki w kratkę. Który lepszy? Chyba ten. Mam już większość rzeczy. Lampeczki, gwiazdki, ładny stroik. Takie talerze jak z restauracji. I te obrusy. Patrzcie, te rzeczy takie laskowe, cukierkowe, są takie cute. Biorę. Zakupy ready, siedzę pod Homlą jak żulica, bo już zamykają, a czekam na Pedra, bo jest to ciężkie, więc po mnie jedzie. Kupiłam wszystko, co chciałam, jestem zadowolona, więc bardzo dziękuję. Jak zwykle piękne rzeczy, jakościowe i w naprawdę spoko cenach. Jestem w domu, ale idę znowu. Pedro czeka na mnie w aucie. Namówiłam Pedra, żeby jechać do jego mamy teraz. Biorę to. Chrupcia, chodź! Dziewczyny i chłopacy, przyszła mi paczka. Wydaje mi się, że jest to zasłona prysznicowa, ale zróbmy opening i zobaczmy. Tak, dobrze myślałam. Kupiłam taką różowiutką. Będzie prezentacja. Twoje super talerze. A ja teraz będę testować figę. Uuu, śmierdzi. Tak wygląda, ale wygląda bardzo ładnie. Figę z makiem ci dam. Jak się zawsze mówiło. Zapłaciłam za te dwie figi, słuchajcie, 9 zł. Ponad. TV Gold to jest moje odkrycie. Dobra, godzina 24, słuchajcie, zrobiłam wszystko na dziś, wszystko z mojej listy. Właśnie skończyłam nagrywać współpracę. Jutro muszę wstać o 7, więc teraz muszę szybko zmyć makijaż, idę spać, Pedro już śpi, więc widzimy się jutro. Boże, słuchajcie, kolejna osoba odmówiła mi nagrywki i tym razem 2 godziny przed nagrywkami. Dobra, ja jestem ready, nawkurzałam się, ale ogarnęłam finalnie. Paula Hornik miała mi pomagać w takich kwestiach organizacyjnych w tym odcinku, ale no będzie w mojej parze, więc będzie damska para, jedyna damska para. Ja tutaj mam, o, siemię lniane, które wygląda jak błoto jakieś. Słuchajcie, jestem właśnie z Chrupcią i nie wiem, dlaczego chce mi się płakać, ale właśnie dostałam informację, że dostałam pierwszą współpracę ambasadorską w moim życiu. Po prostu ostatnio jest bardzo dużo takich negatywnych informacji, cały czas coś się chrzani i nagle bum.
I nagle dostaję taką świetną informację z rana. Pierwsza ambasadorska współpraca, czajcie to? Super. Dojechałam. Be Happy Muzeum, które nam bardzo, bardzo pomaga w ogóle w tym odcinku, bo udostępnia nam przestrzeń. Mam wszystkie rzeczy, w ogóle nie działa ta taśma, kurde. Idę z tymi torbami ciężkimi. Pierwszy problem, nie mam karty pamięci. Oski, jak ja mogłam nie wziąć karty pamięci?
Nie, że Piotr już ci nie powiedział tak rzeczy.
No właśnie, ale ty też mi nie powiedziałeś.
No to masz, żebyś wiedziała jakie.
Co? Aha, dobra. To idę kupić szybko karty pamięci. Wszyscy już są prawie. Wiecie, co zrobiłam? Nie wzięłam karty pamięci. Na szczęście jesteśmy w galerii i mogę kupić. Mam karty i biegnę. I Maciek jest prowadzącym.
Witam!
Patrzcie, wracam właśnie, patrzę, a przed naszymi drzwiami raz, dwa, trzy, cztery, pięć paczek. O! Dla Piotra Andryszewskiego. Zaczniemy sobie najpierw od tej paki, która jest zimna i obstawiam, że to jest paczka od Soti. Tak! Uuu. Nie! Nowość od nich, zobaczcie, w takim czerwonym opakowaniu. I to są mochi ciasteczkowe, takie wiecie, pierniczki, takie ciastka korzenne. Wyciągnę sobie jedno i tu ma takie ciasteczka też na wierzchu. O matko, zapomniałam o tym, ale okej. Myślałam, że... Co tu się dzieje? Tego się kompletnie nie spodziewałam. To jest pyszne. To było jakbyście... Troszkę smakowało jak surowe ciasto, ale ja lubię surowe ciasto, na przykład zawsze podkradałam mamie, to niezdrowe, ale mama jak robiła zawsze jakieś ciasto, to wiecie, ja paluchem oblizywam i to właśnie tak smakuje. A teraz szykuję się na event. Lecę na event dzisiaj, Amazon Prime. Właśnie jesteśmy na evencie Prime Video Polska i były tutaj premiery, w sensie takie zapowiedzi różnych produkcji, które się szykują w najbliższym czasie. Ten event w ogóle jest tak fajnie zorganizowany, jest taki duży, nie spodziewałam się. Szczerze chciałam...
Monia, idź do Dody po zdjęcie.
No właśnie chciałabym podejść po zdjęcie, ale się wstydzę.
Dawaj, ho. Idziemy. Idziemy, dawaj.
Ja nie chcę, nie chcę.
Idziemy.
Później, później. Ja byłam kiedyś fanką Dody, jak byłam mała. Przepraszam. Przepraszam.
Tak.
Strasznie się stresuję, bo pierwszy raz podchodzę do kogoś.
Zrobimy sobie. Dzień dobry, ale mamy piękne światło niebieskie.
No właśnie.
Smerfy pozdrawiają.
Nie wiem, czy widział pan, czy mogę...
Widziałeś,
Dobra, dobra, nie. Robert Lewandowski był pytany o żugajki, a ja mam kocioł kary.
Pozdrawiam wszystkie kociołkary. Ja sam jestem kociołkarą.
Super, dzięki. Testowanko. Patrzcie, moja para z programu. My już po evencie. Mój szofer już tutaj jest.
Yeah, lady.
I w ogóle wiecie, jak super dostaliśmy karty podarunkowe na wyjściu od Amazona. Chodź. A co taki golas?
No, jestem u siebie w domu, no to chyba mogę.
Moje błyszczące cacko, zobacz.
No, ciekawe.
Fajnie, bo nie jest taki chamski, świąteczny wcale.
No nie! Patrzcie, bo on się w ogóle nazywa Rudolf i on jest dostępny w sprzedaży od listopada, czyli dosłownie niedawno wszedł i to jest ich nowość. Nazywa się Rudolf dlatego, że właśnie ma tutaj taki czerwony przycisk, który idealnie pasuje mi do włosów i jest błyszczący, a ja jestem po prostu sroką na błyszczące rzeczy, więc jest przepiękny. Ja jestem w szoku, niesamowite jest to, ile my dostaliśmy dodatkowych rzeczy, bo wiecie, tutaj jest główna maszyna z tym takim naczyniem głównym. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. A oprócz tego zobaczcie, ile my tutaj mamy rzeczy. Petruś zrobił reaction.
Najobrzydliwsze paznokcie, pazury, jakie kiedykolwiek widziałem. Brud za paznokciami to jest.
Ja tego nie rozkminiłam tak, że to jak brud za paznokciami, a serio trochę tak. Ale ładnie pasują do moich pazów u góry.
Kochasz? Trochę? Kochasz? Kurde, ja bym się wstydził zdjąć skarpety.